No witam wszystkich. Dzisiaj kolejny wypad w te same pole. Już sobota, pierwszy dołek. Skoczyła taka kulka od muszkietu. W takim stanie. Dzisiaj kupiłem sobie taką saperkę na rynku. Jeszcze z takim pręcikiem, żeby mniejsze dziury kopać. Dałem za to 15 zł. Niezły nawet sprzęcik. Tamta poprzednia mi się złamała. No dobra, idę dalej. Jak coś jeszcze wpadnie, to nagram. No do zobaczenia. No witam wszystkich. Dzisiaj kolejny wypad w te same pole. Już sobota, pierwszy dołek. Skoczyła taka kulka od muszkietu. W takim stanie. Dzisiaj kupiłem sobie taką saperkę na rynku. Jeszcze z takim pręcikiem, żeby mniejsze dziury kopać. Dałem za to 15 zł. Niezły nawet sprzęcik. Tamta poprzednia mi się złamała. No dobra, idę dalej. Jak coś jeszcze wpadnie, to nagram. No do zobaczenia. No jestem ponownie. Wyskoczyła pierwsza łuska taka. Jak widać. W takim stanie. Wojenna jakaś. Saperka bardzo dobrze się spisuje. Jak widać, taki dołek to jest dla niej żaden kłopot. Wiadomo, nie jest jakaś marokowa czy coś. No dobra, jestem przy lesie. Spróbuję dzisiaj wyrównać te pole do tego dojść kawałka. Potem zostanie może na 2-3 dni i te pole będzie zaliczone i postanowię chyba tam pójść do sąsiada obok. U niego niedaleko tutaj koło drogi jest taka studnia. Podobno tam są karabiny starodawne, takie wojenne jeszcze pochowane, ale tam woda, to pewno już tam nic nie zostało. No dobra, nie przedłużając, idę dalej, no na razie. No jakieś 3-4 metry dalej od tego dołka. Kolejny dołek i wyskoczyła kolejna kulka od muszkietu. Taka większa, tamta była mniejsza sporo. No dobra. Na razie kulki wyskakują. Dłuższy czas nic nie było, żadnego odzewu wykrywacza. Lecę dalej, może jeszcze coś będzie. Jak coś ciekawego, to nagram, no do zobaczenia. No tak jak widać, kolejny dołek. Znowu się trafiła kulka od muszkietu z tych większych. Dzisiaj ciepło, można troszkę pochodzić sobie. Pogoda ładna, ziemia wilgotna, to bardzo dobrze. W gumowcach nie zapadam się do ziemi. Dobra, jak coś jeszcze będzie, to nagram. No do zobaczenia. No kolejny płytki dołek jest zasypany. Tym razem wyskoczył czubek od naboju. Tak jak widać. Telefon coś łapie tak ostro, że nie daj Bóg.
Dobra, dodam zdjęcia. Będzie lepiej widać. No na razie. No witam ponownie. Znowu taki płytki dołek. Wyskoczyła łuska. Chodziłem około jakieś teraz 15 minut i była cisza. Dobra. Łuska jak łuska, trochę zgnieciona. Idę dalej, no na razie. No znowu taki płytki dołek. Wyskoczyło coś takiego. Ostatnio też takie coś znalazłem. Dwie dziury po bokach są na wylot, tylko tu jest teraz ziemia napchana. Tak jak widać, takie coś wygięte. To jakby dziury czy coś miało. Nie wiem, co to jest. Dobra, zasypuję dziurę, idę dalej. Chodzę jeszcze może z pół godziny i uciekam, bo jeszcze mam kilka spraw do załatwienia. No na razie. No znowu mamy taki płytki dołek. Wyskoczyła łuska. Taka niekompletna. Jak widać wojenna jakaś. Dobra, przejdę do końca i chyba jadę, bo ciemno już się robi. Jeszcze muszę przy motorze trochę pogrzebać. Dobra. Jutro niedziela, to pewno przyjadę i położę sobie z godzinę ze dwie. Może sąsiada wyrwę. Dobra, lecę dalej. No na razie. No witam, tak jak mówiłem, na dzisiaj już kończę wykopki. Jutro przyjadę, będę kontynuował. No dobra, do zobaczenia.